Witam Was w kolejnej części malowania tego pejzażu. Już pewnie się Wam znudziło się patrzeć na to, mnie już też. Chcę go w tej części, w tym odcinku skończyć i mieć go z głowy. Najwyżej po jakimś czasie znowu do niego wrócę i pokażę, co tam się z nim stało, odetchnąć od niego, zapomnieć na chwilę, gdzieś go odstawić. I też Wam to radzę, jeżeli Wam coś nie wychodzi, jakoś tam coś nie bardzo jest tam do końca tak, jakbyście to zakładali, jakbyście chcieli, to zostawcie, po prostu zróbcie sobie przerwę, odpocznijcie od obrazu i wtedy po jakimś czasie wrócicie. Ja tutaj poustawiałem sobie już te kolory i ten jest jeszcze płaskie, to są różne płaskie płaszczyzny, trzeba też jeszcze nad tym popracować. Ta płaszczyzna pierwszoplanowa też już tutaj tymi cieniami tych drzew. No już tak zagniotłem, jak to ja mówię, zagniotłem ten obraz, dlatego już chcę tam jeszcze teraz Wam pokazać jakieś tam parę pociągnięć, żebyście zapamiętali, zobaczyli, jak on wygląda w tym momencie. Odstawię go i za jakiś czas do niego wrócę, zajmę się nowymi rzeczami, nowymi obrazami, a ten, o i tu się po prostu są płaskie, brudy, brudne plamy, trzeba tu popracować kolorem, trzeba znaleźć niuanse. Jest to ciemne, jasne, jak gdyby rozłożone na tej płaszczyźnie tych drzew, natomiast dużo, dużo, dużo pracy jeszcze w tym, a nie chcę, żeby to trwało w nieskończoność, dlatego zakończę na tym, zrobię za jakiś tam czas, za nie wiem, dzień, 2, 3, 5, zrobię odcinek taki, jak w przypadku każdego z innych, czyli każdego z obrazów, które będę dla Was malował, czy malował w moim kanale, na moim kanale. I wtedy wrócę do tego, pokażę taki odcinek, zrobię taki postscriptum do tego obrazu i wtedy tam pokażę, coś tam się z nim ostatecznie stało, jak się zmienił i wtedy zobaczycie już ten naprawdę końcowy efekt. Teraz tam jeszcze tutaj między tym trochę się pobawię, trochę nakładam takich właśnie światełek tutaj prześwitujących. On też tam buduje nam tą przestrzeń i takie fajne efekty daje tego, że tam można później nad tym popracować właśnie odnosząc się do takich plamek. Zachęcam do tego, żebyście, mówię, jak malujecie, jak tam mam od Was jakiś feedback, takie opinie słyszę, że coś tam, że już załamujecie, że coś nie wychodzi. Malować, próbować, tak jak tutaj robię. Odstawić na jakiś czas, odpocząć od tego obrazu i po jakimś czasie sięgnąć z powrotem do niego i wtedy już z jakimiś nowymi siłami, z nowymi jakimiś, z nową energią można to zrobić i już zupełnie inaczej na niego spojrzeć, zrobić troszeczkę to już lepszym efektem. Tu jeszcze mówię, bardzo dużo jest rzeczy do zrobienia. Będę chciał jeszcze tam w świetle tutaj, no, tutaj pobawić się jakimiś takimi zieleniami, jakimiś, zróżnicować to światełkami, tu jakieś pobudować przestrzeń tych, czy bryłę tego drzewa, tych przestrzeni tutaj, tych płaszczyzn drugoplanowych. Tu jeszcze będzie bardzo, bardzo dużo tam jakichś takich drobiazgów, żeby tutaj, tu jest jeszcze takie surowizny są, też nie lubię takich rzeczy. No po prostu chciałem, już i tak, od pierwszy jak gdyby ten rysunek to się poszerzył, tu mi kompozycyjnie to się tak załamało, tutaj też ta płaszczyzna, tutaj trochę uzupełniłem tego nieba, trochę mocniej uderzyłem, żeby tam odciążyć tą dużą bryłę tego, tą kompozycyjnie, tak też próbujcie to kolorystycznie rozwiązywać, żeby ten obraz nie uciekał gdzieś tam z tymi ciężarem kolorystycznym tutaj, planami. Także najgorzej, tak jak powiedziałem, maluje mi się obrazy, kiedy próbuję właśnie, o, na przykład taki pejzaż malować gdzieś tak z wyobraźni, próbować jakoś tak go... Ja jednak jestem malarzem natury i lubię realistyczne malarstwo, takie, znaczy w sensie takim, że patrząc na, czy tam na malowaną osobę, czy to pejzaż, czy tam plener, w plenerze, na krajobraz, czy tam na każdą inną rzecz, jakiś kawałek, wybrany kawałek, fragment rzeczywistości, wtedy maluję to, bo wtedy widzę te potrzebne zależności, te potrzebne kontrasty, potrzebne zestawienia. Gdzie widzę, gdzie jest ciemne, gdzie jasne, gdzie jest światło, gdzie cień, gdzie jest jaki kolor, jaki natężenie ten kolor ma, jakie ma nasycenie. Dlatego was też będę zachęcał do tego, żebyście malowali z natury, a nie z wyobraźni. No pewnie w jakimś etapie to już wskazane będzie, żeby to, bo już odejdziecie na przykład od tego, żeby malować tylko realistyczne obrazki i tak dalej. Także to tam zależy, w jaką drogę, w jakim kierunku pójdziecie. Natomiast mówię, i tak jak wspominałem, będę chciał malować takie speed painting, czyli takie szybkie obrazki, czyli jeden temat, parę minut malowania, może mniejszy format i będę próbował i zrobić wam, pokazać portret, spróbować jakiś tam pejzaż, czy tam, no po prostu różne tematy, ale w ten sposób, żebyście widzieli, to też pewnie będzie miało większą oglądalność, będziecie mnie mogli poznać mój warsztat taki już nie taki z odcinka na odcinek, gdzie coś tam w tej części gdzieś tam coś zmęczę, wymęczę i później się tam okaże, że trzeba to poprawiać i widzicie jakieś tam poprawianie godzinami, no bo jakby to zebrać, to jakieś są godziny przed płótnem. Żeby tego nie było, to będę starał się właśnie robić w ten sposób, żeby to... Oczywiście będę też malował dla tych, którzy będą chcieli się uczyć i tam podpatrywać, to będę to robił. I nie poprzestanę na tym, żeby pokazywać wam krok po kroku, jak się maluje obraz. Natomiast nie zawsze to jest dobre i nie zawsze wskazane, żeby po prostu zrobić to krok po kroku, minuta po minucie, żebyście oglądali, jak się męczę, jak to jeszcze to nie daj Boże nie wyjdzie, a ja będę chciał to pokazać i później będzie kucha. Także będę pomału kończył. Co tu jeszcze mogę zrobić? Trochę tak w tych światłach jeszcze pododaję tej zieleni takiej poszukam. Bo mówię, to są już jakieś tam brudy, brudne plamy. Trzeba by było coś tam znaleźć, jakąś fajną zieleń zrobić. Teraz tutaj nie widzę tych farbek, które tutaj mam wyciśnięte i coś tutaj mam i pobrudzoną paletę i nie bardzo mam czym malować już. Także za chwilę to na tym skończę. Po prostu tu będę jeszcze musiał dużo, dużo pracy poświęcić tym, żeby te drzewa wyglądały jakoś bardzo fajnie, realistycznie i naturalnie. One nie jest aż tak dużo tam różnych tych, to są najczęściej przy takim ostrym zestawieniu, kiedy jest dużo słońca w tym naszym malowanym obrazie, to jest duży kontrast, jest ciemny, jasny, ciemny, jasny, a u mnie jest ciemny, jasny, jasny, albo jasny, ciemny, ciemny. Także dużo jest niepotrzebnych tutaj, niepotrzebnej zabawy, trzeba to uprościć, trzeba to skonkretyzować, parę jakichś tam fajnych wybrać, jakichś tam układów tych liści, jakichś takich zabawy takiej. Zrobię to poza tym, poza kadrem. Na razie pokażę Wam jeszcze do tego obrazu tak kolorystycznie. Później myślałem, że zrobię taką starą złotą ramę w starym złocie, znaczy starą, klasyczny profil ramy, takiej bardzo z frezami, <clears throat> bogatej, frezowanej. Natomiast zrobię to ją po złoce i jakiś tam może paseczek dwa zrobię w takim złocie gładziutkim, choć nie też bardzo ostrym, tylko ciepłym złocie, a resztę profilu po starze, ocieple, to złote po starze. Natomiast włożę to też w taką czarną ramkę, jak miałem. Teraz to dobrze skontrastuję z tym Pejzażykiem tu jest dosyć fajne, żywe te barwy, ta zieleń na pierwszym planie. Jeszcze spojrzę tu w kadr, czy to dobrze równo wisi i będę Was zachęcał do tego, żeby no, w miarę równo, tu jeszcze jakiś cień się do lampki jakiś pokazuje, też go zlikwiduję. <clears throat> Jeszcze chwilę wam zachęcę Was do oglądania mojego kanału. <clears throat> Zachęcę Was też <clears throat> do pracy nad samym sobą, nad tym, żeby zmieniać siebie. I może Wam, może w tym momencie powiem o paru fajnych rzeczach, to znaczy zaplanujcie sobie to, co chcecie zmienić w życiu, zaplanujcie sobie na następne jakieś tam parę, no załóżmy na pierwszy, następny, ten, teraz dobra okazja, bo rok się zaczął, na rok. Zaplanujcie sobie, ale tak z rozmachem to, co chcielibyście, jakich byście chcieli rzeczy pozałatwiać, czego dokonać i tak dalej, czy może zmienić pracę, może otworzyć własną firmę. Ja Wam pomogę, jak to zrobić. Piszcie do mnie, ja będę też Wam krok po kroku mówił, co robić. Na razie zróbcie sobie takie ćwiczenie. Wszystkim to radzę, ostatnio mojemu koledze poradziłem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakbyście mieli 10 milionów dolarów i 10 lat życia przed sobą, to co byście zrobili? Jakie kroki byście podjęli? Czy żylibyście dalej tak, jak żyjecie? Czy zrobilibyście coś fajnego w swoim życiu? Zaplanowalibyście chociaż? Także spróbujcie sobie na przykład poza godzinami pracy, tam te pół godzinki wygospodarować w ciągu dnia, napisać sobie, co chcielibyście, do czego dojść, co chcielibyście osiągnąć. A za chwilę powiem Wam, przy następnym nagraniu powiem Wam, co dalej zrobimy. Dwa razy dziennie takie ćwiczenie Wam podrzucę do tego, co robić, żeby tam sobie tam działo się w tle, a Wy będziecie sobie pracować, a tutaj będą czarodziejskie rzeczy się magiczne dziać tak jak w moim życiu się zaczęły dziać, kiedy robię to właśnie, o czym Wam chcę, co Wam chcę dać, przekazać i z czym się podzielić. Natomiast na dzisiaj to tyle. Tak wygląda na ten moment ten pejzaż. W następnej części kończącej takiej postscriptum zrobię już tak jak mówiłem, pokażę Wam jak będzie wyglądał w efekcie końcowym, już naprawdę końcowym, i powiem Wam, kto był autorem, <laughs> autora to znacie, ale kto był, jakimi farbami to namalowałem, jak to wyglądało tak od tej strony technicznej. No i cóż, zachęcam do oglądania mojego kanału, subskrybujcie, lajkujcie, odwiedzajcie mnie, oglądajcie, a ja będę tu zawsze z Wami, zawsze, <laughs> mam nadzieję, jak najdłużej. To byłem ja, Adam Razik, na Razik, na najlepszym kanale o malowaniu, zarabianiu i pięknym, radosnym, kreatywnym życiu. Cześć!